Cześć, witam wszystkich serdecznie. Już dzisiaj walka Maćka Sulęckiego. Link dostępny do tej walki w komentarzach. Natomiast dzisiaj nie o Maćku Sulęckim. Myślę, że w niedzielnej weryfikacji z Przemkiem Gancarczykiem podsumujemy jego występ, ale podsumujemy też to, co się stanie w sobotę. W sobotę jest sporo, no może nie tak dużo, jak już do tego przywykliśmy, natomiast jest Anglia, jest Polska i są Stany Zjednoczone, więc generalnie trzy miejsca, które najbardziej nas interesują, jeśli chodzi o boks, dlatego posłuchajcie. Zacznę może chronologicznie, tylko wzmiankę o Wielkiej Brytanii, bo tam wraca Joe Joyce. Joe Joyce, który już wypadł moim zdaniem z dużego boksu i raczej nie powinien się odrodzić. Jego ostatni występ fatalny. Teraz będzie walczył z jakimś Niemcem, oczywiście z całkiem niezłym rekordem. dwadzieścia chyba dwie wygrane, osiemnaście przed czasem, cztery porażki i cztery przed czasem. I jest to prawdopodobnie skrojony Niemiec po to, żeby go znokautować. Natomiast już go czeka inny, kolejny, trudniejszy pojedynek i myślę, że pod to wszystko jest zrobione. Nikt się nawet tą walką z Niemcem nie przejmuje. Na tej gali też nasz Polak Ludwiczak będzie wa- walczył z bratem Mosesa Itaumy, Karolem Itaumą. Karol Itauma to przegrał z Argentyńczykiem Moderną, z Moderną, który z kolei przegrał z Pawłem Stępniem, więc brat nie poszedł w ślady Mosesa i absolutnie nie jest brany pod uwagę w kategoriach prospekta, takiego prospekta, który mógłby zdobyć Mistrzostwo Świata, natomiast no, jest cały czas brany pod uwagę, bo ma ten dobry rekord. Być może to był wypadek przy pracy i być może Itauma wróci na właściwe tory, chociaż śmiem w to wątpić, bo jeśli człowiek potyka się w boksie zawodowym na takiej przeszkodzie jak Moderna, to raczej daleko nie zajdzie. Więc przechodzimy szybko do gali w Polsce. Ja wyruszam jutro z Sylwią Dekiert na trip do Legnicy, bo tam gala M B Promotion, czyli gala Mateusza Borka, tym razem w walce wieczoru Karol Welter. W Legnicy przyzwyczaił nas Welter, że to on jest w walce wieczoru.
No i co? I powiem szczerze, że nie jest to rywal najwyższych lotów. Welter przyzwyczaił nas, że nie ma backgroundu w boksie olimpijskim zbyt bogatego. Ostatnio kilka startów takich, żeby mieć starty pomiędzy tymi występami zawodowymi. I tutaj zawsze jest ten, te, ten znak zapytania, gdzie jest sufit takiego zawodnika, co on może, jak on będzie się rozwijał. Przecież to jest chłopak, który ma już dwadzieścia dziewięć lat i musi budować swoje umiejętności na zawodowstwie. My to często widzimy, często też krytykujemy, jest zawsze ten sam problem. Już to ja na przykład na Karolu Welterze nie będę się znęcał, szczególnie że chłopak pokazuje charakter i daje czasem ciekawe pojedynki. Chociaż, tak jak powiedziałem, no ten rywal nie sprawi jego rozwoju. Jest to trzydziestoczteroletni kickbokser z napompowanym rekordem i cztery, nie wiem, w czwartej czy piątej setce na BoxRecu. Więc tutaj jakiejś historii do tego bym nie budował. Karol ma po prostu tą walkę wygrać. Z tych, z tych od walk z Szymańskim, nie wiem ile to, osiem dziesięć pojedynków minęło z Patrykiem Szymańskim, gdzie rozpędziła się ta przygoda z boksem Karola Weltera. To jest jeden ze słabszych rywali tak naprawdę, wydaje mi się, jeśli chodzi o to, co może wnieść do ringu. Wiemy, że był Kubańczyk Riviera, był Gibadło i kilku, kilku innych, właśnie wspomniany przeze mnie Szymamski, Robinson, ten, który toczył wojny z Jonakiem, czy niepokonany Łotysz, również chyba kickboxer, ale lepszy Bullmeister. Natomiast tutaj, tutaj Caballero raczej, tak jak powiedziałem, to jest jeden z tych słabszych przeciwników Karola Weltera w ostatnich czasach, więc tutaj dłużej nie będę się nad tym rozwodził. Tam wraca Łukasz Wierzbicki, który chyba ma pracę, ma pracę całkiem nieźle w tej chwili płatną i trochę jego myśli są obok boksu, raczej z tym boksem przyszłości nie wiąże i słusznie, no bo znaleźliśmy przecież już pułap Łukasza Wierzbickiego, ale on w przeciwieństwie do, do Karola Weltera ma rywala chyba dla niego w jakiś sposób wymagającego. On już ma złe wspomnienia z Kolumbijczykami, bo to ci Kolumbijczycy Przyjeżdżają Jużni, to Tower tym razem to będzie Kolumbijczyk, który stanie naprzeciwko Wierzbickiego. Ma dwadzieścia dwie wygrane i siedemnaście porażek. Dwie przegrane, dwie przed czasem, czyli podobnie jak Wierzbicki, który ma dwadzieścia trzy z kolei wygrane, ale tylko osiem przed czasem i dwie porażki, dwie przed czasem. No ale Łukasz Wierzbicki, tak jak powiedziałem, trenuje nie wiążąc z tym raczej przyszłości i zobaczymy, jak to wpłynie na jego motywację podczas walki. On jest zawsze taki elektryczny i, i może tu być Kolumbijczyk na początku dla niego na pewno niebezpieczny, bo ten nawet jak przegrywał z mocno dosyć bijącymi zawodnikami, to przegrywał po czwartej czy piątej rundzie. To też nie było tak, że poddawał się od razu, więc może tutaj napsuć krwi, a jeśli ktoś szuka niespodzianki, to myślę, że ona w tej walce będzie najbliższa, bo Weltera stawiam jako murowanego faworyta. Karol, Karol przyzwyczaił nas, że raczej wygrywa walki na punkty, chociaż ostatnio postawiłem, że przed czasem i trafiłem. <clears throat> Natomiast Karol głównie wygrywa walki na punkty i myślę, że tak w tym przypadku będzie. Z kolei, z kolei tutaj może być w pewnym sensie niespodzianka, jeśli chodzi o Łukasza Wierzbickiego, a chyba najciekawszym wątkiem tej imprezy będzie powrót Sebastiana Wiktorzaka, bo on na przykład nie, nie, nie walczy z zawodnikiem jakimś wysokich lotów, ale sam jest wysokich lotów, jeśli chodzi o umiejętności. Jest to zawodnik ćwierćfinalista Mistrzostw Świata i myślę, że ma szansę na tym zawodowstwie trochę powalczyć na dobrym poziomie, o ile oczywiście kilka rzeczy będzie mu sprzyjać. Zdrowie, brak kontuzji, brak kolejnych wpadek dopingowych i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście szczęście. Tutaj na Wiktorzaka bym spojrzał szczególnie, bo, bo chyba to jest najlepiej rozwinięty, jeśli chodzi o umiejętności w tej chwili pięściarz w grupie Mateusza Borka. A teraz przechodzimy do tych ważniejszych rzeczy, czyli prawdziwego boksu takiego na najwyższym poziomie. I mówię tutaj o Gervoncie Davisie, chociaż jak popatrzymy na kursy, to bardziej walki wyrównane już są na gali Mateusza. A już mówię dlaczego. A mianowicie dlatego, że Rocha jest absolutnym underdogiem w tym pojedynku. On absolutnie tej walki nie ma prawa wygrać i tak też mi się wydaje. Pytanie tylko jest, w której rundzie.
Tak by się wydawało. Rocha oczywiście nigdy nie, nie przegrał przed czasem. Nie widziałem walk, w której też pada na deski, ale nie jest zbyt lotny na nogach i tutaj Gervonta Davis zbyt długo do niego nie będzie musiał się dobierać. Warunki fizyczne to jest, nie jest jakaś specjalna przewaga Roczy, wiek również, bo tylko rok młodszy od Tanka, cztery centymetry jest wyższy i jeśli chodzi o zasięg ramion tylko dwa centymetry. To są drobiazgi. Tutaj Davis nie będzie miał problemu, żeby się do niego dostać. Wydaje się Rocha wolniejszy i wymarzonym rywalem dla Tanka Davisa. Natomiast jeśli chodzi o Amerykanina, to sama przyjemność w sobie jest go oglądać, dlatego e, ja polecam tą walkę. Bodajże w Polsce Kanał Plus będzie ją transmitował. I jeśli miałbym obstawiać, to to, że Davis wygra tą walkę w rundach cztery sześć. Zobaczymy, czy tak będzie. Później bukmacherzy twierdzą, że jeszcze łatwiej mógłby wygrać w rundach dziesięć dwanaście i to też miałoby swoją logikę, bo albo Tank będzie miał na niego receptę, albo w końcu Rocha się zmęczy i później jak będzie wolniejszy, będzie łatwiejszym celem, to Tank go po prostu skończy, bo na tym zmęczeniu ta odporność na ciosy jest zdecydowanie słabsza. Dlatego ja stawiam akurat, że w rundach cztery sześć, że Davis szybko, szybko na niego receptę znajdzie, a później mam nadzieję, że to już będą w jego wykonaniu tylko i wyłącznie największe pojedynki, czyli Wasyl Łomaczenko, Keyshawn Davis i Shakur Stevenson. Krążą te nagrania po sieci, jak Davis dobrze radzi sobie z wieloma z nich na sparingach. Mam nadzieję, że będziemy mieli my okazję w naszym życiu zobaczyć, jak robi to w ringu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.